Ach, pamiętam, jak było tak pięknie. Czy to naprawdę musiało się tak skończyć? Czy to naprawdę musiało pójść w tą stronę? No nic, chyba pora się pogodzić. ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wychodzi gra, której twórcy jeszcze nie wiedzą, jakim będzie hitem. W tamtym okresie nie było żadnej osoby, która by pomyślała, że gra o łowieniu ryb stanie się tak popularna. Podczas premiery Fisha grało w niego tylko dwa tysiące ludzi i nikt nie potrafił przewidzieć, co stanie się dalej. Ludzie grający w Fisha automatycznie pokochali jego estetykę oraz prostotę, której brakowało w innych grach na Robloxie. Tak samo z pozoru prosta, ale bardzo wciągająca mechanika łowienia pozwoliła Fishowi, aby nowi gracze coraz częściej wracali do produkcji. Tak samo brak Game Passów oraz zero technik pay to win spowodowało, że wszyscy gracze czuli się równi i nie było opcji, żeby ktoś, kto dopiero zaczyna, kupił sobie to samo, co ktoś inny grindował na przykład przez pięćdziesiąt godzin. Fisch na tamten moment zapowiadał się gra, w której będzie można sobie usiąść ze znajomymi, pochillować, pośmiać się i co najważniejsze, dobrze się bawić. I w taki właśnie sposób Fisch żył sobie przez następne parę miesięcy, osiągając rekordowe liczby graczy, jak na przykład pół miliona. Ale niestety wszystko co dobre szybko się kończy i Fisch w pewnym momencie zaczął zaliczać niesamowity upadek. I właśnie o tym pogadamy sobie w dzisiejszym filmie, pokażę wam wszystkie czynniki, dlaczego według mnie Fisch upadł i co można by było zrobić inaczej, żeby gracze byli tak samo zadowoleni z tej gry, jak byli parę miesięcy wstecz. Pierwszą sprawą, którą sobie poruszymy, to jest sprzedawanie graczom przesadnie drogich oraz bardzo niepotrzebnych rzeczy. A dokładniej mówię tutaj o sprzedawaniu graczom na przykład łódek za cztery tysiące robuxów, pisząc do tego, że jest to jeszcze cena na promocji. Naprawdę niesamowita okazja. A to wszystko miało jedynie wydoić portfele graczy, dając fałszywe złudzenie, że łódka za cztery tysiące jeszcze na promocji to jest niesamowita okazja. Warto jeszcze dodać, że to wszystko miało miejsce również ze skórkami do wędek, które czasami osiągały jeszcze większe ceny niż te łódki, a jedyne co to dawało to to, że twoja wędka zamiast świecić się na podstawowy kolor, świeciła się na jakiś inny. I to wszystko za przynajmniej tysiąc robuxów. Warto jeszcze zaznaczyć, że twórcy Fisha robili tak zwane limitowane wyprzedaże. Czyli na przykład wrzucali skórkę do sklepu do danej wędki i robili tak, że jedyne pięćset osób mogło to kupić. I to właśnie manipulowało graczy, żeby kupywać tego jeszcze więcej. I to właśnie wtedy już stali gracze Fisha wiedzieli, że gra zaczyna być coraz bardziej monetyzowana i że to już nie będzie to samo co wcześniej. Poważnie? Ostatniej rzeczy, której się spodziewam po wejściu do gry o rybach, to po pierwsze są ptaki, a po drugie kolorowego pana w cylindrze, który za jedyne osiemset robuxów sprzeda wam dziesięć jajek, które mają totalnie bezsensowny loot. Wow! Naprawdę, w tych jajkach nie ma niczego sensownego. Macie jedynie szansę i to minimalną szansę na dwa statki, z czego największą szansę macie na kasę i to wszystko za osiemset robuxów, ponieważ gra od razu wam sugeruje zakup dziesięciu jajek. I zaraz ktoś przyjdzie do mnie i powie: Błażej, ale ty tylko hejtujesz, przecież w grze są też darmowe jajka.
I tak, masz rację, ale szanse w tych jajkach są jeszcze gorsze niż w tym jajku za robuxy. I naprawdę, nawet nie opłaca się farmić tych jajek, gra sama ci mówi, żebyś po prostu im zapłacił. Darmowe jajka potrafią dać ci skrzynkę ze skórkami, na którą jest sześć procent, a w tej skrzynce masz zero przecinek zero zero jeden procent na najlepszego skina do wędki. Za to w jajkach za robuxy zamiast sześciu procent masz dziesięć procent na tą samą skrzynkę, a w niej zamiast zero przecinek zero zero jeden procent masz trzy procent szans na najlepszą skórkę. To jest jakiś żart? Właśnie przez update z jajkami od Fisha odeszło najwięcej deweloperów niż kiedykolwiek. I to powinien być ostateczny dowód, w jaką stronę poszła ta gra. W pewnym momencie istnienia Fisha deweloperzy się pogubili. Było mega, mega dużo sytuacji, kiedy topowi youtuberzy skarżyli się na przykład na administrację Fisha, że przykładowo zabierają im content creatorów, albo dostają bany na Discordzie za jakieś błahostki, albo ich konta są kompletnie czyszczone z powodu, którego nawet nie wiedzą za bardzo deweloperzy Fisha. Taką sytuację miał na przykład youtuber R F G, który jest naprawdę bardzo, bardzo znanym youtuberem nagrywającym Fisha w Stanach. Jeden z twórców Fisha oskarżył R F G o tak zwany cross-trading, czyli w skrócie sprzedawanie rzeczy z Robloxa poza Robloxem. I tutaj wam pokażę fragment jego wideo, gdzie on sam mówi, że to są jedynie pomówienia i on jako topowy youtuber nigdy by się nie podjął takiej praktyki.
I don't know what to say. I don't know what BMing is. I don't know why I was banned at all. Anyway, I D M'd Nate and I asked him, yo, what's BMing? Because I <laughs> didn't know what that was. And he said, my bad. Actually, it was more of a cross trade. All right. Cross trading is pretty crazy. And yes, it is bannable, but I did not cross trade.
Jak widzicie, nawet sam deweloper gry nie potrafił do końca powiedzieć, dlaczego R F G dostał bana. I niestety to nie był jedyny przypadek, ponieważ tak samo Project Supreme, czyli kolejny bardzo, bardzo znany youtuber z Fisha, tak samo dostał bana, ale w jego przypadku dostał do tego jeszcze bonusik w formie całkowitego wyczyszczenia konta.
Guys, why is it that I decided to get on Fisch right now and I am currently banned? Bro, I'm so confused. So basically they just told me exactly why I'm banned. Basically, a few videos ago, I did this video where, um, you know, my boy Kaiser, he's an admin for the game. He gave me every single thing in the game. He set my level to infinite. That's the reason why I'm banned now.
No i wiadomo, gracze oglądający swojego ulubionego youtubera, kiedy on dostanie bana, to oni również zaczną się buntować. Szczególnie jeśli jest to ban niczym nie poparty. Oczywiście, żeby nie było, ten film nie miał na celu demonizować Fisha w żaden sposób. Chciałem jedynie nakreślić problem i pokazać wam, dlaczego Fisch jest w stanie, w jakim jest. Niestety, jeśli deweloperzy nie otworzą oczu, nie będą się słuchać graczy i nie zrobią nic z tą plagą botów, bo jak pewnie dobrze wiecie, większość serwerów jest dosłownie zabotowanych. Chciałbym jeszcze dodać, że każdy argument w tym filmie był z mojego osobistego punktu widzenia i to właśnie według mnie te trzy rzeczy najbardziej się przyczyniły do upadku Fisha. I żeby nie było, nie mówię, że Fisch jeszcze kiedyś nie odzyska swojej popularności Bo jest to naprawdę świetna gra i naprawdę mam z nią masę, masę bardzo dobrych wspomnień i wy też pewnie macie, widzowie. Pamiętajcie, że wszystko ma swoje wzloty i upadki i że błędy zdarzają się nawet najlepszym. Także ostatecznie odpowiadając na pytanie, czy Fisch jeszcze ma szansę wrócić na szczyt, moim zdaniem tak, ale trzeba by było przekonać jeszcze raz wszystkich graczy, że warto wrócić do tej gry. Ja byłem Błażej, bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętaj, żeby zostawić suba oraz lajka, wbijaj również na naszego Discorda, link masz w opisie, stary. Trzymajcie się, kocham was, widzowie, pa pa!